Ja siemanko, z tej strony Paweł, was w kolejnym filmie na kanale i to jest nowy Minecraft, nowy serwer, ponieważ tamten serwer Mati opowiedz.
Nagle przepadł. Wczoraj w niedzielę Paulina dołączyła na serwer, no i dupa.
No.
I nie wiadomo, gdzie my się zrespili. No i nie ma w ogóle nic na tym serwerze.
No i tak, no i to jest niby ten sam serwer, ale jakby tak samo stworzyłam wszystko i jak wchodzimy, to się odradzamy. Wow! Ej, ale kozacki biom! Gdzie ty polazłeś, bo ty już jesteś na serwerze. Ej, ale kozacki biom, co nie? W ogóle pierwszy raz wchodzę na ten serwer. Wyciszyłem się. Czemu? Znowu? Dobra, chodź tu do mnie. Chodź tu do mnie. Gdzie jesteś? O, chodź.
Ej, dobra, bo założyłam tam słuchawki, nie, bo...
Okej.
Ech, tak, nie, co miała do...
Nie, nie, nie opłaca. Patrz, jak zniszczysz, to masz patyki od razu, więc ja już mam 17 patyków, dlatego się nie opłaca zbierać w ogóle, robić z drewna, bo drewno jest ważne. Już mam 21 patyków, kumasz to?
No to wiem, że są patyki.
No i bardzo dobrze.
Jak nie.
Dobra, możemy... Mam 36 patyków. Dobra, masz jakieś drewno, ja muszę szybko stworzyć.
A jaki cel?
No, zbudować pierwszy dom jakiś w tym serwie. No i co? I... Nie wiem.
A to jest chwila.
No.
Moment, to jest ten nowiutki.
Tak. Dobra, gdzie ty jesteś tak w ogóle?
Tutaj.
Gdzie?
Tutaj. <laughs> Tutaj. Ale odpowiedź na pytanie, gdzie jesteś? No tutaj.
No gdzie?
A gdzie to? Tu, no tutaj. No tu taka ta.
No gdzie?
U góry. Na górze taki biały coś, biały, to jest chyba terakota biała, nie wiem co.
Ale gdzie ty jesteś? O, widzę cię.
Tu, no, o, widzisz. Poczekaj, zasadzę drzewo. Ej!
Trzymaj, Mati.
Ło cholera.
Mati, trzymaj.
Takie ładne ziemie.
Trzymaj. Tam. Oj, sorki. Dobra, trzymaj. Ała. Ała.
Trochę tu nie ma wielkiego dostępu do czegoś, ale...
Ale zobacz, tu masz kamień, zobacz. Gdzie jesteś?
No idę.
Tu masz kamień. Chodź tu. Zobacz, tu masz w górę z kamieniem normalnie. Halo.
No idę, idę, idę cały czas.
A zrobiłeś sobie kilof?
Nie! Dwa serduszka i trzy pałeczki.
Serio? Dobra, zrobię ci kilof od razu kamień.
Właśnie dlatego mówię, że tu nie ma dostępu do jedzenia. Co mam z tych suchych patyków coś zjeść? Patyka? No nie.
No tak.
No nie za bardzo. Trochę nie smakuje. O czekaj, może z tego patyka uciupię tą kurę. Ale ona jest za szybka. Czekaj.
A my łóżka nie mamy, to jest najgorsze.
No, to zginiemy. Widzisz dobrze.
Nieprawda, ale mamy terakotę i jest bardzo dobrze, Mati. Rozumiesz, co to jest terakota? Jeżeli się nie mylę. No, terakota, Mati, wiesz, że my z tego rzeczy zrobimy? Zrobimy lepsze wieżowiec niż mieliśmy. O ile zdobędziemy...
Przy wszystkim było długo.
O ile zdobędziemy itemy.
O ile przeżyję.
Dobra, chodź tutaj. Chodź do craftingu. Where are you?
Where are you, where are you? He.
Where are you?
No idę.
O, siema.
Cały czas.
Masz. Masz.
Where are you, where are you?
Trzymaj. Trzymaj.
Dziękuję.
I zbudujemy sobie taki kloc. Takie Au! Zabudowanie, chodź tu.
To jest nasza tarcza. Fajnie, nie?
No właśnie tam.
No nie, ja mam... No, ja wejdę.
No to właśnie. Ała.
Nie, nie, nie ma ziemi.
Jest ziemia.
Czekaj, idź szybko po pochodnie, bo tam gdzieś był węgiel.
Pod tym...
Nie biorę pochodni, może Mati się zamknijmy, bo idzie na nas no dużo szkieletów.
No właśnie, ja się zamknąłem, bo ja mam dwa pałeczki i jedno serduszko, nie?
Ale ja zrobiłam dla ciebie specjalne miejsce.
Super, nie?
Gdzie ty poszłeś?
No, jestem w dziurze. To jest najbezpieczniejsze dla mnie miejsce. Taka się mówi.
Przez tobą. O, witam. Idę do ciebie.
Pod...
Nie, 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 nie wykopię tam dziurę, bo nic nie widać.
No. I...
No i czekamy noc.
Nie! Musi być nie widać.
Musi być widać. Ała, zginę! Dobra, masz te itemy, ja idę, okej? Tylko mi zaraz je oddasz, co nie?
Tak, kiedyś na pewno. <laughs>
Dobra, ja idę po węgiel, może coś znajdę gdzieś. O, póki nie zginę.
A ja się zakopię tu już. Już nie chcę tu być dłużej.
Kurde mać, ile pająków.
A tu...
W ogóle mi przybliżenie nie działa, nie? Uciekam, uciekam od creepera, od pająka, dobra.
Ja nie wiem.
I teraz tylko węgiel.
Nie.
Najważniejsze, co może być teraz, w tym momencie.
Nie.
Węgiel. No proszę. Ja proszę.
Wow, fajnie.
<laughs> Jedzenie, łóżko, łóżko, łóżko!
Ja se tu poradzę.
Łóżko! W sensie owce! Trzy owce!
Łóżko w sensie owce? Co? Jak mogą być łóżko w sensie owcy?
W sensie owce, owce, będzie łóżko z owiec. Ała. Zginiesz.
Dobra, dobra.
Kurde, zginę sama!
Jej. Znaczy nie jej.
Mam węgiel za to. Dobra, zginę.
Robiłem wahadło.
Zginę. Mam dwa serduszka.
Tak się najlepiej. Ja mam co do roboty. Tylko nic nie widać. No. A, bo tu jest.
Nie! Nie!
Słyszę jakieś łe.
<laughs> O nie, jeszcze mamy zombie, dobra, to już zginęłem.